Euro przed euro. Już w ten weekend w Warszawie rozegrane zostaną Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, tyle że drużyny dzieci z domów dziecka. Więcej wie Arek Pogód.
To pierwsze w historii takie zawody i największe tego typu wydarzenie dla młodzieży z ośrodków opiekuńczo-wychowawczych.
Współpracujemy z różnymi organizacjami w Europie, współpracujemy z poszczególnymi placówkami opiekuńczo-wychowawczymi z całej Europy. To była bardzo żmudna praca, ale cieszę się, że udało nam się znaleźć tak wiele wspaniałych drużyn, które wystąpią na tych mistrzostwach.
Mówi Marcin Lisiak ze Stowarzyszenia Nadzieja na Euro. W turnieju zobaczymy 16 drużyn, w tym oczywiście polską. Zagrają w niej najlepsi zawodnicy z Mistrzostw Polski dzieci z domów dziecka. To świetna inicjatywa, uważa były reprezentant Polski Dariusz Dziekanowski.
To jest wspaniałe przeżycie dla młodych zawodników. Może kilku z nich zostanie reprezentantami Polski, może będą grać w pierwszej lidze, może będą trenerami, będą na pewno dobrymi kibicami, będą zaznajomieni z piłką, a to jest bardzo ważne.
A młodzi piłkarze, którzy zagrają w turnieju, aspiracje mają bardzo wysokie.
Pierwsze kroki to bym chciał zacząć w Legii, potem bym chciał iść do jakichś wyższych klubów.
Jedno jest pewne, dla każdego z uczestników Mistrzostw Europy Dzieci z Domów Dziecka taka impreza to niezwykłe przeżycie.
Walczą o Mistrzostwo Europy, ale z drugiej strony walczą o spełnienie swoich sportowych marzeń, swoich sportowych aspiracji. Wiemy, że taki turniej otwiera dzieciaki na świat. Myślę, że to jest dla nas najważniejsze, żeby dać dzieciom nadzieję. Tak właśnie nazywa się nasze stowarzyszenie Nadzieja na Euro.
Turniej odbędzie się na stadionie Legii Warszawa. Poza samymi zawodami organizatorzy zadbali też o inne atrakcje. W niedzielę dojdzie do spotkania dziecięcej reprezentacji Europy z reprezentacją Polskiego Stowarzyszenia Byłych Piłkarzy. Potem już na stadionie Syrenki przy ulicy Batorego wydarzenie pozasportowe, czyli koncert zespołów Wilki i Kombi.